Witamy wszystkich. Wczoraj zakończył się ogłoszony na naszej stronie konkurs, w którym wzięło udział prawie
osiemdziesiąt osób, za co przeogromnie Wam dziękujemy. I zaraz nastąpi zwolnienie maszyny losującej i wybierzemy głównego zwycięzcę i dwóch pośrednich.
Jednak zanim to
Przedstawiam Państwu Komisję Kontroli Gier i Zakładów, w obecności której, zgodnie z regulaminem gier liczbowych, odbywają się nasze losowania.
uruchamiam program do losowania i Patrycja wylosuje szczęśliwca bądź szczęściarę, która będzie miała możliwość zrobienia sobie darmowego tatuażu w naszym studiu.
Zaczynamy.
Maszyna losująca została uruchomiona.
Tak jest. No to klik.
I think we have a winner, ladies and gentlemen.
Zwycięzcami zostali Karolina Kubas, Dawid Kubas i Paulina Węgiełek. Serdecznie Wam gratulujemy i po wszystkie informacje prosimy zgłosić się na priv na stronę naszego studia. Wtedy ustalimy konkrety.
Do zobaczenia.